Kolejny IRONMAN Lanzarote za nami. Co wspólnego ma triathlon z menopauzą? Skąd takie dziwne zestawienie? Ponieważ mnie osobiście interesują oba tematy. Menopauza z racji tego, że jest to ważny etap mojego życia, a triathlon dlatego, że to już od trzech lat marka Altrient towarzyszy uczestnikom tego fantastycznego wydarzenia w Lanzarote. Mam informacje dla obu zainteresowanych grup. Otóż tym wspólnym elementem jest zwiększone zapotrzebowanie na witaminy z grupy B, które odpowiedzialne są między innymi za gospodarkę energetyczną organizmu. W czasie współpracy z IRONMAN Lanzarote trzy produkty Altrient zostały przetestowane przez agencję antydopingową Informed. Witamina C, liposomalny magnez tej marki oraz liposomalny kompleks witamin z grupy B z minerałami. Wszystkie przeszły testy, natomiast ten ostatni otrzymał pełną certyfikację Informed Sport, ponieważ to prawdziwa perełka pośród preparatów witaminowych na rynku. Ten certyfikat potwierdza, że Altrient B może być spożywany nawet podczas okresu przygotowania do zawodów przez wyczynowców, wtedy gdy wymagana jest absolutna czystość i wysoka skuteczność produktu. Do tej pory dla uzupełnienia niedoborów spożywaliśmy tradycyjne tabletki z witaminami z grupy B, licząc na to, że chociaż dziesięć do piętnastu procent dotrze do komórki po pokonaniu wszystkich procesów trawiennych i innych barier wchłaniania oraz na to, że substancje uzupełniające nie narobią zbytnio bałaganu w jelitach czy wątrobie. W przypadku Altrient B mamy pewność, że do komórek dostaje się praktycznie wszystko, co zawiera porcja, a gwarancją tego jest opatentowana technologia LivOn Labs. W Altrient B nie znajdziesz żadnych potencjalnie szkodliwych substancji dodatkowych, takich jak sztuczne konserwanty, wypełniacze, glicerol czy sztuczne aromaty i barwniki. Zawiera on nie tylko pełny kompleks B z biotyną i kwasem foliowym, ale dodatkowo znajdziesz w nim cynk, chrom, selen i cynamon. No i najważniejszy element odżywczego nośnika, czyli fosfatydylocholina. Gwarantuje ona ponadprzeciętną biodostępność. Pozwala na to, że dwie do czterech saszetek w tygodniu robi naprawdę dobrą robotę w uzupełnianiu niedoborów witaminowych. Jeśli zatem Altrient spełnia wymagania uczestników triatlonu, testerów agencji antydopingowej, to ja również nie mam obiekcji, aby włączyć go w moją perimenopauzalną suplementację. Oczywiście po konsultacji ze specjalistą. Nie jest tajemnicą, że w tym okresie należy bardzo uważnie zarządzać procesami energetycznymi i metabolicznymi. Określenie klucze, drogie panie. Uderzenia gorąca i tycie z powietrza. Znamy to, prawda? I mamy rozwiązanie.